Cześć! Dzisiaj na nagraniach mamy nowy, podkreślam, absolutnie nowy model Volvo XC60 2025 rocznik. No i oczywiście jest tutaj instalacja gazowa na pokładzie. Zatem w tym odcinku omówimy kwestie związane ze spalaniem. Powiemy nieco ciekawostek. Jesteście ciekawi odcinka? Zostańcie z nami do końca. Volvo XC60 zadebiutowało po raz pierwszy w 2008 roku i stało się bestsellerem tej marki. W 2017 roku pojawiła się natomiast druga generacja, a ten model, który stoi obok mnie, jak wspomniałem na wstępie, jest to 2025 rocznik, czyli druga generacja po faceliftingu. Jeżeli chodzi natomiast o konkurencję, są to takie modele jak BMW X3 czy też Audi Q5, ponieważ Volvo plasuje się raczej jako taki SUV klasy premium. Wersja po faceliftingu nie różni się jakoś diametralnie od wersji sprzed faceliftingu. Można wymienić takie zmiany kosmetyczne jak inne wypełnienie atrapy chłodnicy. Teraz jest w formie siatki, wcześniej były takie pionowe linie. Logo marki również zostało w kolorze czarnym, wcześniej było w chromie. Tych czarnych dodatków trochę tutaj jest. Mamy tutaj takie wloty powietrza, dół zderzaka również w takim czarnym kolorze, lampy, no to tak jak w poprzedniej wersji, charakterystyczne młoty Thora, przetłoczenia na masce, czarne są również lusterka oraz relingi dachowe. Teraz chciałbym Wam pokazać jednostkę napędową i omówić nieco instalacji gazowej. Zwróćcie uwagę, jak wysoko podnosi się maska tego pojazdu. Ja wyciągając rękę będę miał około 2,5 metra, a tu mam nawet problem, żeby dosięgnąć. Niższe osoby będą chyba potrzebowały drabinki. W każdym razie jednostka napędowa to silnik z oznaczeniem B5 o pojemności 2 litrów oraz mocy 250 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o typ tego silnika, jest tutaj wtrysk bezpośredni oraz turbo doładowanie. Natomiast jeżeli chodzi o zamontowaną tutaj instalację gazową, widzimy tylko kilka przewodów. Reszta podzespołów jest tak poukrywana, aby w jak największym stopniu zbliżyć się do oryginału, ponieważ w Automixie montujemy instalacje gazowe premium i chcemy, żeby to od A do Z wyglądało i działało bez zarzutu.
Udało się nawet dosięgnąć naszej maski. No i przejdziemy teraz do tyłu pojazdu, natomiast zanim to nastąpi, widzimy boczną sylwetkę bohatera dzisiejszego odcinka. Mamy 20-calowe felgi, tak jak wspomniałem wcześniej, czarne są lusterka, czarne są obramówki wokół szyb. Bardzo fajnie się to prezentuje, duży prześwit, jak to na SUV-a przystało. No naprawdę ten model i tak, mimo upływu 8 lat od premiery, nadal moim zdaniem wygląda świeżo, więc ten facelifting jest naprawdę taki symboliczny. Tylne lampy mają też, można powiedzieć, jakby nie mówić, kształt takiego odwróconego młota. I teraz zerkniemy do bagażnika, bo tam zamontowany jest zbiornik do tankowania naszego dwukrotnie, ponad dwukrotnie tańszego paliwa. No i w tym momencie ukazał nam się zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności 44 litrów, natomiast z uwagi na 80% stopień napełnienia klient będzie mógł zatankować około 35 litrów gazu. I tutaj musieliśmy wykonać nieco modyfikacji, bo zwróćcie uwagę, że podłoga bagażnika jest nieco w odmiennym wyglądzie. Musieliśmy tu zrobić taki kadłubek, który naprawdę bardzo fajnie się prezentuje. Widzicie go teraz na przebitkach, w żaden sposób nie psuje to estetyki tego samochodu, a było to konieczne, aby móc zabudować zbiornik w miejscu na koło zapasowe i jednocześnie, żeby tutaj ta podłoga była zlicowana, czyli płaska, żeby po prostu nic nie odstawało, więc w taki sposób z tego po prostu wybrnęliśmy. Omówiliśmy jednostkę napędową, powiedzieliśmy nieco ciekawostek. Pora przejść do kolejnego miejsca, jakim jest wlew do tankowania gazu i znajduje się pod klapką przy wlewie do tankowania benzyny. No i tutaj macie wybór, bo tym wlewem tankujecie paliwo, które kosztuje około 6 zł, gdy nagrywamy ten materiał, a tutaj gaz, który kosztuje około 2,50, czyli mamy ponad dwukrotnie taniej. Zwróćcie uwagę również na estetyczną zabudowę. Jest tutaj to fajnie wpasowane i po prostu jest to też praktyczne rozwiązanie oraz wygodne, bo po prostu wystarczy przyłożyć pistolet, aby móc zatankować gaz LPG. Myślę, że kwestie dotyczące wyglądu zewnętrznego, instalacji pod maską oraz zbiornika zostały już omówione, więc pora zająć miejsce za kierownicą Volvo XC60 i po prostu przejechać nim kilka kilometrów i resztę informacji właśnie powiem Wam w trasie. Także widzimy się za chwilę.
Jeżeli chodzi o wnętrze, to porównując go do wersji sprzed faceliftingu, tutaj moim zdaniem też nie ma jakichś takich totalnych zmian. Ten ekran inforozrywki również jest w pionie. Myślę, że po prostu będzie nowszy interfejs, no bo to jednak 8 lat minęło, więc trochę czasu już upłynęło. Mamy elektroniczne zegary. Volvo słynie z, można powiedzieć, bezpieczeństwa, więc wszystkie dostępne na rynku systemy bezpieczeństwa na pewno w tym aucie będą, więc tutaj o to absolutnie nie ma się co martwić. A jak się prowadzi Volvo XC60 z 2025 roku? No, moim zdaniem świetnie. Auto wręcz płynie. Po drodze mamy asystenta pasa ruchu. Jest bardzo dobrze wyciszone. Niemalże słyszę tylko taki delikatny szum opon, więc naprawdę pod tym kątem również nie ma się absolutnie do niczego przyczepić. No i teraz jeszcze kwestia instalacji gazowej, no również jej działania absolutnie nie poznacie. Ten samochód identycznie pracuje na obydwu paliwach, zarówno na benzynie, jak i na zasilaniu gazem LPG. Będzie jeździł dosłownie identycznie, ponieważ tak mamy dopracowane nasze instalacje gazowe, aby w żadnym stopniu nie było w stanie odróżnić pracy silnika na gazie czy też na benzynie. I zaraz Wam to zademonstruję. Wyłączę na chwilę instalację gazową i teraz ją z powrotem uruchomię. No i już jedziemy na zasilaniu gazem. Absolutnie nie ma żadnej różnicy. Tak samo ten samochód pracuje, ten silnik identycznie działa na obydwu paliwach, więc czy warto zamontować instalację gazową? Jeżeli ktoś pokonuje dużo kilometrów bądź po prostu chce jeździć ekologiczniej, oszczędniej, będzie pokonywał dalekie dystanse, no to po prostu te oszczędności z biegiem czasu będą coraz większe. W tym akurat samochodzie pobór benzyny myślę, że będzie w okolicach 10 litrów, natomiast jeżeli chodzi o zasilanie gazem, no tutaj będą wartości od 85 do 90% potrzebnego paliwa to będzie gaz, a z uwagi na to, że jest tutaj wtrysk bezpośredni, to reszta potrzebnego paliwa to będzie po prostu benzyna, to będzie ten dotrysk. No i jakie to będzie generowało oszczędności? Wiadomo, że wiele zależy od naszego stylu jazdy, gdyż Będziemy jeździć na przykład na autostradzie z większą prędkością powyżej 140 km na godzinę, no to wiadomo, że ten samochód też więcej spali niż przy takiej jeździe powiedzmy 70-80 km na godzinę, ale takie uśrednione oszczędności na każdych 100 km myślę, że będziemy w stanie zaoszczędzić około od 25 do 30 zł na każdych 100 km. Na 1000 km będzie to załóżmy te 250 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km będzie już to 2,5 tysiąca złotych, czyli naprawdę sporo można zaoszczędzić. Jeżeli ktoś jeździ naprawdę dużo, no to ta instalacja gazowa bardzo szybko się zwróci. Mamy tutaj teraz taki krótki odcinek drogi, więc chciałbym też przetestować ten silnik. W końcu jest tu 250 koni mechanicznych, jest tutaj czym pojeździć. No i bardzo sympatycznie Wam powiem, bo momentalnie po wciśnięciu pedału gazu silnik reaguje i bardzo fajnie się ten samochód zbiera. Myślę, że na takie rodzinne wyprawy jest to w miarę duży samochód, więc spokojnie czy bagaże, czy 5 pasażerów będzie nim mogło wygodnie podróżować. No i jeszcze muszę wspomnieć o naszej gwarancji, którą udzielamy na okres 5 lat bądź 150 tysięcy kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. No i coroczny serwis naszej instalacji gazowej jest wymagany, aby taką gwarancję utrzymać i samochód serwisujemy co roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów. W przypadku nowych samochodów często zdarza się, że klienci wykupują taką dodatkową gwarancję na silnik i my wtedy jakby przejmujemy gwarancję producenta, natomiast wszystkie szczegóły dotyczące czy to wyceny instalacji gazowej, czy to właśnie tej dodatkowej gwarancji znajdziecie na naszej stronie internetowej www.gazautomix.pl, wypełniając formularz bądź też telefonicznie. Także pod tym filmem znajdziecie w opisie link do naszej strony internetowej i tam też Was odsyłam. Fajnym rozwiązaniem w tym samochodzie jest fakt, że mapy Google'a oprócz tego, że są wyświetlane na ekranie infrozrywki, są również tutaj wyświetlane między naszymi wirtualnymi zegarami, więc na pewno będzie to pomocne w nawigowaniu. No i występują tutaj również fizyczne przyciski, co cieszy, bo możemy chociażby włączyć ogrzewanie szyby, czy też włączyć nawiew na przednią szybę, więc naprawdę te fizyczne przyciski zawsze na plus. No i też występuje tutaj automatyczna skrzynia biegów w tym samochodzie, więc bardzo wygodne są fotele, zresztą skórzane, naprawdę Można powiedzieć SUV z górnej półki. Tymczasem nasz odcinek dobiega końca. Na koniec pozdrowienia kierujemy do pana Grzegorza, który przyjechał do nas z Kalwarii i tym samym pan Grzegorz już od teraz będzie podróżował ekologiczniej i ekonomiczniej oraz z naszą 5-letnią gwarancją. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zachęcam do subskrypcji oraz zostawienia motywującej łapki w górę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!